Chyba Was dzisiaj trochę zaskoczę Was, moi kochani, drugim dzisiaj czytaniem. Drugim czytaniem. Po prostu ta cesarzowa dzisiaj mi tak utkwiła w głowie, słuchajcie, że nie mogłam się powstrzymać i sobie myślę, a pójdę za ciosem. Mam chwilę, przepraszam, czasu, pójdę za ciosem. Zrobimy cesarza. Zobaczymy, porównamy, bo przecież nie mogę tak go zostawić. To znaczy nie mogę Was tak zostawić, żebyście nie widziały jego energii. Pamiętajcie, kochani, że czytanko jest ogólne, kolektywne i nie musi się z Wami wszystkimi zgadzać. Bierzcie tylko to, co ewidentnie do Was pasuje, resztę zostawcie. Skarby moje, dziękuję Wam za wszelaką aktywność na moim kanale. Jestem niezwykle wdzięczna za to. Zachęcam osoby, które nie subskrybują, do kliknięcia subskrybuj, do łapki w górę, do komentarza, jeżeli filmik Ci się spodobał. No i co? No i zaczynamy. Moi kochani, co tutaj się dzieje w tle? A w tle tutaj mamy kogoś, kto ukrywa wręcz kogoś przed cesarzową. Jest ktoś tutaj w ukryciu, albo ukrywa ktoś uczucia i to, że przy cesarzowej czuje się bardzo dobrze. Dwie trójki i dwójka, słuchajcie. Ja bym powiedziała, że tutaj jest coś ukrywane. Ta trójka nigdy mi nie pokazuje trzeciej osoby w tej talii. Ale biorąc pod uwagę, z jakim cesarzem mamy do czynienia, to może być tak, że ten cesarz stara się ukryć przed cesarzową, że on wciąż gdzieś poszukuje, wciąż gdzieś się rozgląda za przyjemnościami, za takimi lekkimi emocjami. Może nawet również tak, że rozgląda się za kimś, do kogo by zaczął przynależeć. Energia tego pana pokazała się w dziewiątce mieczy. No, nie ma ten pan lekko, bym powiedziała. Lekko nie ma, bo tutaj nawiedza go coś w snach, nie daje mu spokoju, może jakieś koszmary, może jakieś obsesje tutaj się u niego pokazują. No takie nieciekawe, nieciekawe sytuacje odnośnie tego człowieka. On albo się zamartwia, albo ma jakieś poczucie winy, albo ogromny taki strach o to, że coś wyjdzie na jaw, że coś się wyda i wszystko się tutaj, no, rozpierniczy, tak? Rozpierniczy się.
Chciałabym teraz zacząć trochę inaczej niż u Was, bo chciałabym od razu wyciągnąć, zanim zacznę czytać resztę kart, wyciągnąć, co temu mężczyźnie chce powiedzieć jego wewnętrzne dziecko. O co prosi wewnętrzne dziecko? O co powinien się ten mężczyzna zatroszczyć, czy czym powinien się zająć? O co krzyczy tutaj to wewnętrzne dziecko do niego? Moim pierwszym językiem był płacz, ale nikt nie tłumaczył. Ja bym powiedziała, że tutaj trzeba się zająć niezrozumieniem tego, niezrozumieniem siebie, nierozumieniem innych. No bo jako małe dziecko, no co robimy? Płaczemy, jak nam się coś nie podoba, jak nas ktoś nie chce zrozumieć, to wręcz wpadamy w taką histerię. I tutaj również, jako dorosły człowiek, na ten moment to wewnętrzne dziecko krzyczy o zrozumienie samego siebie. O zrozumienie tego, co on już dawno powinien zrozumieć. Wydaje mi się, że tutaj jest problem, że ten facet myśli, że po prostu nikt go nie rozumie. A tak naprawdę on sam siebie nie rozumie. Albo uważa, że nikt go nie zrozumie. Że on jest taki, a nie inny. Zobaczmy, co on ma w głowie. 9 monet, 4 buławy i umiarkowanie. Moi kochani, no co on ma w głowie? No on ma w głowie niezależność finansową, dbanie o siebie, bardzo dobra sytuacja materialna. No może nawet nie mówić, ale zadowolenie z siebie stuprocentowe. Duma z siebie, zadowolenie z siebie, korzystanie z tego, co się posiada. Ja nie mówię, że tutaj ten człowiek jest chciwy, ale przede wszystkim tutaj docenianie swoich rzeczy, które się ma i jaką one mają wartość. Powiedziałabym też, że jeżeli chodzi o jego patrzenie na siebie jako na partnera, to on jakby czuje się jako singiel. Nie bardzo chce zmieniać tą sytuację, w której obecnie się znajduje, bo on ma wszystko, czego mu potrzeba.
Nie bardzo chciałby się wiązać tak, czy angażować bardzo mocno, ponieważ jest to dla niego jakiegoś rodzaju problem, tak? Jakaś komplikacja. To zbudowanie tej stabilności rzeczywiście jest dla niego zbędne. I on sobie tak myśli, że przecież jest dobrze jak jest. Uzdrawia się. Widzimy tutaj energetykę no, człowieka, który uleczał swoją niezależność, uleczał swoje poczucie wartości. Uzdrawiał swoje poczucie wartości, no, które tutaj umarło. Ja bym powiedziała, że tutaj nawet jest uzdrawianie ego, czyli siebie, uzdrawianie siebie. Jako druga karta pokazała mi się karta czwórki buław, czyli radość, spełnienie, budowanie czegoś, cieszenie się wspólnymi chwilami. To jest naprawdę bardzo pomyślna karta. Na pozycji umysłów to jest nic innego jak po prostu jakaś radość, jakaś zabawa, jakieś świętowanie. No tutaj jest upojenie się jakimś sukcesem nawet. No w tej dziewiątce monet ten sukces może jak najbardziej być. Po stracie jakiejś tutaj, po tej śmierci takiej oczywiście niedosłownej, ten człowiek mógł się uzdrowić i mógł się regenerować. No i w tej chwili jakby widzi, że ma przed sobą duże możliwości i chce korzystać z chwili. Chce korzystać na chwilę obecną z chwili. Znowu świętowanie potwierdziło się świętowaniem, więc tu absolutnie jest taka energia że radosna, oczyszczenie się i spełnienie. No tak, no to on właśnie w taki sposób chciałby żyć. Właśnie w taki sposób chciałby żyć. A ta karta umiarkowania, spełnienie, oczyszczenie i świętowanie, budowanie czegoś razem, myśli może o tym, jak najbardziej tutaj myśli o tym, żeby coś może zbudować razem, że już czas najwyższy, żeby się, no być może, chociaż on nie bardzo chce się tutaj angażować, no ale on trochę się też tutaj boi, widzę straty was, albo straty tej ogólnie jakiejś relacji, czy jakiejś osoby. A ta karta umiarkowania, to on stara się zachować równowagę w życiu codziennym.
To tak jakby wszystko mógł ze sobą łączyć, ale musi zachować umiar. I co to znaczy? Zobaczcie, tutaj to życie jego singla jakby pokazuje się, że do końca nie odchodzę, nie chcę, żeby to się skończyło, bo uzdrawiam coś na przykład przy tobie, ale z drugiej strony pragnę świętować, bawić się, ucztować i ja chcę mieć to wszystko naraz. Ja nie chcę tutaj rozdzielać tego przede wszystkim. Chcę, żeby tu zaszedł balans, chcę, żeby wszystkie decyzje były przemyślane. Przy odrobinie cierpliwości naprawdę ta osoba uważa, że można mieć wszystko. Również tutaj ta osoba myśli sobie o tym, że ten spokój, ta umiejętność balansu pomiędzy emocjami i ich wyrażaniem w odpowiednich momentach, w których to wykorzysta, do własnych celów mu się absolutnie nada. Czyli wykorzystuje to swoje umiarkowanie, dawkuje ci te emocje i wyraża je w taki sposób, żeby było dobrze dla niego. No właśnie, i przy tym jest mag. On właśnie dawkuje ci taki sposób i on widzi, że to działa. Że z jednej strony ty nie odchodzisz, a z drugiej strony tutaj on dostrzegł, że no to jest jakby jego pomysł, tak? Ten pomysł, który mógłby zadziałać i nabiera umiejętności w tym. Zobaczcie, on się doszkala, dokształca, żeby nie dawać wszystkiego naraz, żeby dawkować to. I to jest jego plan właśnie na to, żeby ta równowaga i ten balans w komunikacji, w wyrażaniu emocji mógł zaistnieć. Ja bym chciała jeszcze do tego, tutaj, do tej śmierci dołożyć jedną kartę. No właśnie, respekt. No on tutaj czuje respekt, że to może się zakończyć. Czuje również respekt, że nie może całkowicie się poddać temu życiu singla, tak? Bo musiałby wtedy zakończyć to wszystko, co jest między wami, a on nie chce tego kończyć. Co w sercu u niego? Ojejku, on tutaj jest całkiem zadowolony. No właśnie.
Dziewiątka kielichów mówi o poczuciu zadowolenia, tak naprawdę, emocjonalnego, z tego, w jakiej serce moje się raduje, można by było tak to powiedzieć. Powodzi mi się emocjonalnie. Nie grozi mi nic w tej chwili. Czy na pewno? Tak naprawdę to jest tutaj mowa w tej karcie, że ten człowiek jest zadowolony z siebie i usatysfakcjonowany. Jest dumny. I on nie ma zamiaru zagłębiać się w uczucia. Jemu to poczucie zadowolenia absolutnie wystarczy. Głupiec. No właśnie, to takie niedojrzałe może trochę jest. To taki cesarz, nie cesarz. Tajemnica i bystrość. No właśnie, on tutaj jakby przemierza. No tak, on sobie myśli, że jeżeli tutaj sytuacja się zatrzyma, on wie, kiedy ma się zatrzymać właśnie, o to chodzi, żebyście wy czegoś nie odkryły. Właśnie jakiejś tajemnicy. Bo to jest, ryś to jest trochę taki nocny drapieżnik, nie? I on sobie w nocy tam uprawia te różne, skutkuje te inne rzeczy, które niekoniecznie chce, żebyście wy się o nich dowiedziały. To nie jest karta bogactwa jakby uczuciowego, ale jest to wysoki stopień zadowolenia. I ani on myśli, żeby to się zmieniło. <laughs> No i co tutaj? Jednak wy żeście być może zahamowały te emocje. I on zaczyna odczuwać brak. Brak emocjonalny. Zobaczmy, co ta sprawiedliwość, bo to różnie może tu znaczyć. Bo to jest karta, która mówi, każdy dostaje to, na co zasłużył. Księżyc. Królowa łabędzi.
I niepewność. No właśnie, on widzi, że wy się boicie. I on jakby ma poczucie, że on wymierza sprawiedliwość. Ale z drugiej strony tak naprawdę nie do końca jest pewny, co ma zrobić. Bo ten księżyc pokazuje gotowość. Czasami pokazuje się również, że ten cień tutaj się jakiś wkrada. Strach przede wszystkim. I księżyc rzuca iluzję właśnie. Na myśli i uczucia związane z tym, czego się boisz. No i właśnie on tu tak będzie miał. To będzie taki irracjonalny strach i ciągła niepewność. I dlatego ten człowiek nie potrafi pokochać już. On jakby wie podświadomie, że wasze dusze są połączone, że wy tutaj jesteście eleganckie, wierne i pełne miłości, ale on nie potrafi się do końca w tym przełamać, nie potrafi w to uwierzyć po prostu. A to sprawiła sprawiedliwość po prostu, to był osąd. On tutaj nie jest pewny tych uczuć, bo ten księżyc mu zasłania te uczucia. Ten księżyc może taki irracjonalny strach wprowadzać, ale również może wprowadzać takie no, różnego rodzaju iluzje, które są wytworem wyobraźni, może tą obsesją jakąś. Kochankowie jako ostatnia karta w uczuciach mówi o tym, że jest bardzo silny pociąg do siebie. On wie, że ta relacja jest relacją z przeznaczenia, tylko jakby chciał zadać pytanie, czy może ciągle na ciebie liczyć lub czy ty możesz ciągle na niego liczyć. No właśnie, bo tu serce wciąż widzi tą atrakcyjność. On wciąż w tobie widzi spełnienie marzeń, bo on pragnie kochać i ma nadzieję, że ten los w końcu postawi na jego drodze kogoś, kto pokocha go takim, jakim jest. Ale tutaj w tej przebiegłości, w tym zatrzymaniu waszego serca, czy tam zatrzymaniu uczuć w waszym kierunku, I oddaleniu się od was, bo tu jest izolacja, oddalenie się, zatrzymanie, izolacja, poszukanie prawdy. No widzi, że tutaj jego serce walczy z tą niepewnością i dalej on pewny nie jest. Dalej on pewny nie jest. On tutaj poddaje się jakiejś ekstazie. On tutaj bardzo mocno czuje do was pociąg fizyczny. No ale wciąż i wciąż ten księżyc rzuca strach na tą niepewność. A on w końcu wierzy, że uda mu się uzyskać tą jasność. Ale on nie widzi, że powinien wziąć odpowiedzialność za swoją transformację, przemienić ją w radość i przestać tym diabłem tutaj. Och, ten diabeł tutaj na spodzie to mnie strasznie drażni, słuchajcie, bo to jest moc diabelska, naprawdę. Ten człowiek z jednej strony chce, z drugiej strony się boi, ten irracjonalny strach jakiś o coś. Oj, ale jest tutaj wiara, że to serce kiedyś uzyska tą jasność, że pojawi się ktoś, kto spełni jego marzenia, bądź że to wy, że koło fortuny w końcu się obróci na waszą korzyść. Dobra, zobaczmy, co go blokuje najbardziej na ten moment. Niekompatybilny. Naprawdę nie wierzysz, że jest ktoś dla ciebie odpowiedni. No właśnie, ty nie wierzysz, że ktoś jest tutaj dla ciebie odpowiedni. I to blokuje tego mężczyznę. On właśnie w tej karcie pokazuje się niezrozumienie, dlatego nie może nikogo znaleźć. Oczekiwania. Kiedy oczekujesz za dużo, nikt nie spełni twoich oczekiwań. Porzuć swoją listę, chciej tego, co prawdziwe. No i u was też była ta karta oczekiwania, prawda? Nie oczekujcie, albo nie oczekujcie czegoś, co jest niemożliwe do spełnienia.
I utknięcie. Nie trzymaj się z kimś, kto nie jest dla ciebie odpowiedni, tylko dlatego, że jest bezpiecznie. No i to jest właśnie takie, on utknął w jakiejś sytuacji, bo jego oczekiwania są zbyt wysokie. Takim oczekiwaniom najprawdopodobniej nikt nie będzie mógł sprostać. No i jemu się wydaje, że on tak naprawdę musi bardzo jeszcze dużo szukać, bardzo długo i ma nadzieję, że w końcu się ktoś taki trafi, kto to jego serce rozgrzeje. No i to, co było w tle czytania, co pokazałam, tak? Że tam jest ukrywanie, ciągłe poszukiwanie kogoś, kto jest dla mnie idealny, czyli jest możliwość zostawienia sobie takiej furtki. I tutaj są uzależnienia, współzależności, projekcja bólu i traum, sytuacja jest zależna. No właśnie, czy wy nawzajem nie projektujecie sobie tych traum i bóli między sobą, albo ten człowiek po prostu projektuje na was może. Potrzeba cierpliwości, nie spiesz się i nie forsuj planów oraz zadbaj o siebie, wprowadź balans, znajdź czas na regenerację umysłu, ciała i duszy. Trzeba wyjść z jakiejś relacji po prostu zależnej, tam gdzie jest bezpiecznie. Jeżeli widzi się, że to już nie jest ktoś dla nas.